Łączymy te odcinki w jeden, bo ponieważ, bo inaczej się nie da. Dzień dobry, jest szósta dziesięć, witam. czterdziesty ósmy dzień wyzwania snajpera. Ups. Gdzie meine telefonieren? sto dwanaście siedem. sto dwanaście siedem. Czy nas to satysfakcjonuje? Nie. <laughs> A na aplikacji sto trzynaście cztery. Umiesz to wytłumaczyć? Tak wygląda moje odchudzanie. Widzisz? Dala, góra, dół, góra, dół, góra, dół, ale cały czas jest tendencja spadkowa. To jest przyjemne. Kapisisz czy nie kapisisz? Czy kisisz? Się zapierdala siema. Chowaj się! Jest późno, ale trzeba iść pobiegać. No takiego, taką piątkę się złapie, no. Na dwóch kilometrów nie przebiegłem. <laughs> Ale no nie jestem w stanie dalej biec, no. Będę teraz szybko spacerować, no. Chyba jestem słaby. A ja idę spać dopiero. Dzień dobry, sto dziesięć. Jest. Kur, osiemnaście plus trzydzieści jeden.
Czterdzieści dziewięć.
czterdzieści dziewięć? czterdziesty dziewiąty dzień wyzwania. Groby żołnierzy są najlepszymi kazaniami o pokoju. Dziś smuteczek, jak ludzie giną na wojnie. Samozwańczy znachor, snajper będzie teraz doradzał i pokazywał, jak robi coś, co jest pewnie bez sensu. Oczy żaby, jaszczurze, jaszczurze jęzorki. Chwilka. Baby z nosa gdzie jest? A to jest dzbanek. No grubo ponad litr tu wchodzi. sto procent multiwitamina, bez cukru. Tu, tu, tu są witaminy. Trzy. Magnes, komplet, kurna. Jest to samo, tylko że inne. Cztery, patrz. No i tak <laughs> teraz ciągamy opary. I później to można wylać do kibla, tak. Sam boję się tego napić. A czy ile towaru się nie rozpuściło? Zestaw kolarza użyty. Tęsknię, tłusty przyjacielu. dwadzieścia pięć kilometrów. O, w bani się przekąpię jeszcze. O, no siedemnaście stopni. trzynaście czternaście stopni nam mówi kaczuszka. Dobra. Pa. Lajkra. Mm. Uda się nie obcierają podczas pływania, jazdy na rowerze czy biegania. Hey sexy ladies. No trochę pędzę, ale to zobaczycie, dlaczego pędzę już za parę dni. Będzie wszystko wiadomo. Cześć. No tak, tu człowiek na ciebie patrzy.
Ups. Ja spierdalam. <laughs> Widziałeś kiedyś takie cyce? U kobiety? Ja też nie, ale u faceta piękne. <laughs> Geny po matce dostałem co do zarostu. Co przyniesie nowy dzień? sto trzynaście, jeden, sto dwanaście. No, ty, aplikacja sto dwanaście pokazała. <laughs> Od soboty wszystko się zmieni, ale dzisiaj mamy kolejny dzień. pięćdziesiąty! pięćdziesiąty dzień wyzwania snajpera. Młodość domaga się nieśmiertelności. Coś wspaniałego. Tak jest. I wróciłem do swojej cwelni bambiki. Ale kiedyś z niej wyjdę. <laughs> A wtedy będzie tyle zabawy. Będziemy tak hasać, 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 się tak bawić, bawić, bawić do pożygu. Szósta dziesięć. Dzień dobry. Pięćdziesiąty pierwszy dzień wyzwania. Wyzwania snajpera. Życie trwa tak długo, jak długo trwają nasze wzruszenia. Bez nich staje się tylko kurzem. Wszyscy wiemy. Słuchajcie, prawie ukradłem paliwo na C P N-ie. Zatankowałem, zamknąłem klapkę i wsiadłem do samochodu. I coś mi nie zagrało, kurna, coś za szybko poszło. Tam się jak to jest rozwiązywane, jakbym im uciekł. Zgłaszają to na policję. Mandat kosztuje tysiąc pięćset złotych, plus musisz zwrócić pieniądze za paliwo, tak? Znaczy, człowiek może się zawiesić. Ja się zamyśliłem, wiesz, bo dużo dzisiaj myślę, bo... Bo jestem myślicielem, kurwa. Dzisiaj mi bateria może nie padnie i zobaczcie, jak morsuję sobie. trzynaście stopni kaczuszka. Ciepła! <laughs> Cieplusia! Oszukiwałem, jest zimna, ale nie chcę wyjść na cykora. Mam zajebistą pomarańczową bluzę. Jak kamizelkę, że nikt mnie nie potrącił, jak będę jeździł na rowerze. Nie, no po prostu zajebista bluza. W kropie była. Przejechałem czternaście kilometrów. To jest koniec czwartego dnia. Wracamy do normy.